Wiesz, co jest ciekawe? Większość kobiet, które przychodzą do mnie po pomoc w sprzedaży, wcale nie ma problemu z ofertą. Mają świetne produkty i kochają to, co robią. Ale kiedy słyszą słowo sprzedaż, to od razu mają taki skurcz w brzuchu na przykład. I wtedy słyszę zdania w stylu: nie cierpię marketingu sprzedaży. Nie chcę czuć tej presji, że muszę komuś coś wciskać. Mam świetny produkt, ale jak już zacznę sprzedawać, to w sumie będę musiała cały czas o nim mówić, muszę to robić codziennie, muszę wyskakiwać z lodówki. Znasz to uczucie? Bo ja znam bardzo dobrze. Też parę lat temu tam byłam i też tak mówiłam. W życiu nie będę zajmować się sprzedażą. Wszystko, tylko nie to. I wiesz, co jest najlepsze? Dzisiaj to właśnie sprzedaż jest tym, czym zajmuję się na co dzień. Nie tylko w swoim biznesie, ale też w biznesie moich klientów. Ale nie zajmuję się taką sprzedażą, jaką widzimy w reklamach. Tylko taką, która jest spokojna, która jest taka autentyczna i po prostu ludzka.